No cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowej odsłonie Lego Saga Skywalkerów. Jak wiecie, 100% mam zebrane w Nowej Nadziei, więc przechodzimy do części piątej, czyli Imperium kontratakuje. I zobaczymy, co tu mamy. Otóż całkiem nieźle to wygląda. Mamy solo w śniegu, szturm na bazę Eko, nic mi nie mów o szansach, stacja hibernacja i objawienie. Żeby nie przedłużać, solo w śniegu, gdzie mam dwa mini zestawy, dwa wyzwania zaliczone, także już jest ponad 50% zrobione.
Przepraszam pana, księżniczka Leia obawia się o panicza Luke'a. Wciąż nie powrócił.
Tak, panicz Luke nie powrócił i teraz jesteśmy tutaj. Pamiętam to doskonale, bo tutaj można było sporo zebrać, z tym, że no nie miałem znaczników i nie wiedziałem do końca co i jak. Tutaj jest coś. Oczywiście mam prawdziwy Jedi. I tu ma być... Aha, ale żebym nie zapomniał, jakie mam wyzwania. Unikać droida. Zestrzel z powietrza 5 robotów, unikając zauważenia przez nie. Zestrzel z powietrza jednego prorobota. Oraz stalowa droga. Znajdź i użyj wszystkich 5 lin do zjeżdżania. Okej. Muszę wszystkie 5 lin do zjeżdżania znaleźć i użyć. No ciekawe. Tu coś jest. Coś z tym muszę chyba zrobić.
Aha, okej. I muszę przesłać ten laser? Aha, tak. Ja jeszcze muszę wybudować.
A skąd wiesz, że ja to? Ty mnie chyba nie śledzisz, co?
No chyba nie. Dobra. Więc ten mini zestaw mam znaleziony. Trzeba tu dobrze obejrzeć okolice w tym etapie, bo rzadko się zdarza, że mamy aż taką swobodę w etapie. Ale to oczywiście działa w dwie strony, bo można sporo przeoczyć. Tam mamy następny mini zestaw. I tutaj mamy linę, więc od razu tym się zainteresujemy. Zacznę od lewej strony, czyli odtąd. Tu nie muszę działać po cichu, bo nie ma takiego wymogu. Ale był tutaj znacznik, o właśnie, ten. Trzeba to rozpuścić. I teraz pytanie, jak to zrobić? Aha, tu coś wybudujemy. Dobra. Tu nie było dużo możliwości pomyłki, bo nie wiem, czy mógłbym strzelać jeszcze raz, więc trzeba było
Muszę to dostarczyć ruchowi oporu.
wystrzelić. Sprawdzę teraz, czy mógłbym, ale nie, chyba jeszcze można. Tak, można, można. Dobra. Więc tutaj się nie trzeba jakoś stresować specjalnie, bo gdybym nie trafił, to mógłbym wrócić do pojazdu i jeszcze raz go użyć.
Okej, tam gdzieś jest znacznik.
Proste jak bułka z masłem.
A, okej, muszę zabić 5 tych szturmowców śnieżnych. O, pamiętam, jak po tym skakałem, ile mi to zajęło, ile mi to nerwów. A teraz mogę sobie hak użyć i... W sumie nawet ja nie muszę tutaj nic robić, bo żeby przejść etap, jedyne co muszę się skoncentrować to na wyzwania. I teraz tak, dobra. Gdzie jest ta linka? O, tutaj jest. Aha, ale ona jest zbyt nisko. A, okej. Więc to muszę zrobić, bo teraz dopiero podjedzie linka. Dobra. Muszę znaleźć 5 takich. Więc to jest pierwsza. Zacząłem od lewej strony. I muszę znaleźć wszystkie 5. To się trzeba dobrze rozejrzeć, bo bazy są chyba 3, a linek ma być aż 5. To jest chyba jedyna w okolicy. Idziemy dalej. Tutaj jest dwóch szturmowców, bo mam dwa znaczniki.
A skąd wiesz, że ja to umiem? Ty mnie chyba nie śledzisz, co?
Pamiętam, że nie było to...
Potrzebujesz łowcy nagród? No to jest.
A. Okej, więc to jednak tak trzeba zrobić, że...
Jasne, to wszystko część łowu.
O, on jest tam, dobra. 2 na 5. Bo to trzeba było tak zrobić, że zamykamy te wrota, a musimy się z powrotem dostać na górę. Okej, to już w miarę pamiętam. Tu jest linka druga. Tu jest robot, który nam zabiera nasz bezpiecznik, czy coś tam, to co jest bardzo ważne w grach. On nam tego nie odda tak łatwo. To zaczyna działać teraz. Tu jest druga linka, ale to są dopiero dwie. Ciekawe, o co chodzi z tą wieżyczką.
W ten sposób pewnie bym zestrzelił tego robota, czyli były dwie opcje. Hej. Dostania. Wysyłamy sygnał w niebo, aby odnaleźć Luke'a. O. I tu będzie druga linka, ale to dopiero druga. Ile tych baz jest? Jeszcze dwie. Czyli musi być jeszcze jedna linka specjalna. Może gdzieś tam na środku. Może od razu się tam udam, żeby zobaczyć. No to ciekawi. Nie chcę później wracać do etapu tylko po to, żeby linki zbierać. Znaczy zjeżdżać na nich, ale nie ma tutaj. Nie widzę żadnej. Czyli kontynuujemy tutaj. Tu jest jedna, widzę. Tu jest druga. Mamy dwie i tam jest trzecia. Dobra, czyli wszystkie tutaj są. Tylko trzeba ich jeszcze odpowiednio użyć.
Zrobię to nawet za darmo.
Dobra, jeszcze raz. Tu jest jedna. Nie, zaraz, już nie ma? Dwie widziałem stąd, że odchodziły gdzieś. Coś mi tu nie pasuje. Tutaj. Nie mówcie mi, że zabijając tego... A nie, tu jest, o, proszę. Tu jest jedna. To jest trzecia. Tak.
Taka krótka, która prowadzi stąd tutaj. I tu są dwie dłuższe. I tam są jeszcze... Okej. Nie pamiętam dokładnie, jak się tam dostać, ale zaraz coś wykombinuję. A, to są... Nie, to nie są prawdziwi, to jest tylko taki bałwanek. Okej. Muszę zniszczyć takich 5. Czyli po tych linkach spokojnie można było zjechać przy pierwszym przejściu. Okej, to jest czwarta już. Spokojnie sobie wracam. Interesują mnie też znaczniki mini zestawów, bo widzę tylko jeden, a mam jeszcze chyba dwa zestawy do... Dobra, utorowałem sobie drogę teraz. Aha, niepotrzebnie tam zjeżdżałem. Znaczy wychodziłem. Znaczy zjeżdżałem za pierwszym razem, bo mogłem najpierw to zniszczyć, zjechać i byłem już tutaj. Bo to jest... Mam nadzieję, że to nie jest tak, że mogę zjechać tylko raz każdą linką. No to by było trochę nie w porządku.
Kocham odbierać nagrody.
A nie, to był ostatni mini zestaw. Czyli mam wszystkie mini zestawy i jeśli dobrze to obliczyłem, jeśli teraz mi zaliczy wyzwanie, to będę miał wszystko w tym etapie zrobione. I to by było super.
Okej. Tak, namierzyliśmy Luke'a. Już go sygnał szuka. I mamy linkę ostatnią. Zaraz zobaczymy, czy jak nią zjadę, to mi zaliczy wyzwanie. No, już widzę, że tak. Pięknie. Pięknie. Szybki etap, szybka wizyta w etapie. Takie lubię. Można spokojnie wyjść. Solo w śniegu 100%. Ukończono etap. Unikać droida, żaden problem. Stylowa droga w dół. Wszystkie wyzwania zaliczone. Do tego mam... Do dwóch zebranych minikitów dołączyły kolejne trzy. Mam wszystkie mini zestawy, wszystkie postacie i statki. Wszystko zrobione w etapie. To jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Mam nadzieję, że się podobało. Dzięki za oglądanie. Już niedługo szturm na bazę Echo. Tutaj w odróżnieniu od poprzedniego mini etapu nie mam nic zebranego, więc będzie trochę wyzwania. Zapraszam już teraz. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was gorąco i trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.